Czy naprawdę istnieje tajemnicza siła, która skrycie steruje losami świata? Od dekad teorie spiskowe o globalnym rządzie cieszą się niesłabnącą popularnością. Czy to Elon Musk, Mark Zuckerberg, czy może elitarna grupa wpływowych osób w rzeczywistości rządzi światem zza kulis? Dziś zanurzymy się w głęboką i mroczną historię, aby zbadać jedną z najbardziej kontrowersyjnych teorii spiskowych – tajemnicę Iluminatów. W świecie celebrytów granica między rzeczywistością a fikcją często się zaciera. Plotki, teorie spiskowe i sensacje to chleb powszedni dla fanów i mediów. Jednym z najbardziej popularnych tematów spekulacji jest związek gwiazd z tajnymi organizacjami, a na piedestale najczęściej stawiani są właśnie iluminaci. Pamiętacie teledysk Katy Perry Dark Horse z 2014 roku? Dla wielu osób był to ewidentny pokaz czarów i dowodów na jej przynależność do Illuminati. Podobne teorie krążą wokół Paula McCartneya, który miał zostać zastąpiony przez sobowtóra wykreowanego przez Iluminatów. Michael Jackson z kolei raz był oskarżany o przewodzenie tej organizacji, a innym razem chwalony za walkę z nią. Nawet jego śmierć łączono z działalnością Iluminatów. Beyoncé i Rihanna to kolejne celebrytki, którym przypisuje się członkostwo w tej tajemniczej grupie. Sama Katy Perry z kolei z dystansem podchodzi do spekulacji i żartobliwie mówi, że chciałaby dostać zaproszenie do Illuminati. Czy to tylko niewinne zabawy i żarty, czy może w tych teoriach spiskowych jest ziarno prawdy? Tego z całą pewnością nie da się stwierdzić. Pewne jest jednak, że świat gwiazd pełen jest tajemnic i niedomówień, co tylko podsyca wyobraźnię fanów i tworzy podłoże do spekulacji. Plotki o iluminatach nie ograniczają się tylko do świata muzyki. W kręgu podejrzeń znajdują się także miliarderzy, tacy jak Bill Gates, Jeff Bezos i Elon Musk, a nawet politycy, między innymi Joe Biden i Barack Obama. Oskarża się ich o przynależność do tajnego stowarzyszenia, które pociąga za sznurki na globalnej scenie. Jednakże mimo rosnących teorii spiskowych brak jest jakichkolwiek wiarygodnych dowodów na istnienie tak rozległego spisku.
W dobie wszechobecnego dostępu do informacji wydaje się wręcz niewiarygodne, aby taka potężna organizacja mogła funkcjonować w ukryciu. Niektórzy spekulują, że dowody na istnienie iluminatów są celowo zniekształcane i ośmieszane, aby zatuszować prawdziwą działalność grupy. To miałoby im ułatwić działanie w cieniu i uniknięcie rozgłosu. Choć idea pradawnego tajnego stowarzyszenia wciąż rozpala wyobraźnię, warto pamiętać, że prawdziwi iluminaci działali zaledwie kilka wieków temu. Założona w 1776 roku przez bawarskiego profesora Adama Weishaupta grupa miała na celu promowanie racjonalizmu i kwestionowanie autorytetów religijnych i monarchicznych. Choć jej działalność była krótkotrwała, idea Illuminati na stałe wpisała się w kulturę popularną. Lata 60. XX wieku przyniosły odrodzenie paranoi związanej z Illuminatami. To właśnie w tym okresie powstała trylogia science fiction Illuminatus, która spopularyzowała współczesną wizję Illuminati jako potężnej organizacji kontrolującej świat. Książki Roberta Anton Wilsona i Roberta Shea stały się inspiracją dla kolejnych teorii spiskowych i trwale wpisały się w popkulturę. Do dziś idea iluminatów pojawia się w filmach, serialach, książkach i muzyce. Ich mroczna symbolika budzi skojarzenia z władzą, manipulacją i sekretem, co czyni ich idealnym motywem dla twórców szukających sposobu na poruszenie ważnych tematów społecznych i politycznych. Często utożsamiana z Illuminati Grupa Bilderberg to coroczne spotkanie wpływowych osobistości ze świata polityki, biznesu i mediów. Założona w 1954 roku przez księcia Bernarda z Lippe-Biesterfeld grupa stała się przedmiotem intensywnych spekulacji teorii spiskowych. Podczas zamkniętych dla publiczności spotkań dyskutowane są kluczowe kwestie geopolityczne i gospodarcze, takie jak makroekonomia, cyberbezpieczeństwo i zmiany klimatyczne. Krytycy postrzegają Bilderberg jako dowód na istnienie tajnego rządu światowego dążącego do kontrolowania losów ludzkości. Zwolennicy grupy twierdzą natomiast, że spotkania te służą otwartej i szczerej wymianie poglądów między liderami z różnych stron świata, co może doprowadzić do lepszego zrozumienia globalnych problemów i wypracowania konstruktywnych rozwiązań.
Pomimo zapewnień o transparentności, brak dostępu do szczegółów dyskusji i elitarny charakter grupy podsycają spekulacje. Tajemniczość ta stała się żyzną glebą dla teorii spiskowych łączących Bilderberg z Illuminati, nowym porządkiem świata i innymi mrocznymi wizjami. Wpływy iluminatów na przestrzeni dziejów były również przedmiotem wielu debat. Już w 1800 roku, podczas wyborów prezydenckich w USA, John Adams oskarżył Thomasa Jeffersona o przynależność do tej organizacji. W 1828 roku partia antymasońska dążyła do zwalczenia masonerii, stowarzyszenia powiązanego z Illuminati, mimo jego znaczącego wpływu na ojców założycieli Ameryki. Choć oryginalni Iluminaci działali zaledwie kilkadziesiąt lat, ich dziedzictwo trwa w popkulturze i teoriach spiskowych. Niektórzy wierzą, że stowarzyszenie nigdy nie zostało rozwiązane i nadal działa w ukryciu, podczas gdy inni traktują je jako historyczną ciekawostkę, która stała się wygodnym kozłem ofiarnym do tłumaczenia złożonych zjawisk geopolitycznych. Niezależnie od tego, czy wierzymy w teorie spiskowe, czy nie, grupa Bilderberg bez wątpienia stanowi istotny element współczesnego świata. Spotkania te dają elitom platformę do dyskusji nad globalnymi problemami, a ich wpływ na światową politykę i gospodarkę jest niezaprzeczalny. Choć współcześnie kojarzeni głównie z mrocznymi legendami, Iluminaci Weishaupta mieli zupełnie inne cele w momencie powstania. Założeni w 1776 roku w Bawarii, działali w duchu oświecenia, dążąc do promowania rozsądku, krytycyzmu religijnego i kwestionowania absolutystycznej władzy monarchów. Początkowo stowarzyszenie rozwijało się dynamicznie, rekrutując członków między innymi spośród wolnomularzy i zyskując znaczące wpływy. Ich idee, oparte na racjonalizmie i egalitaryzmie, zyskiwały zwolenników wśród części ówczesnej elity intelektualnej. Niestety, wewnętrzne konflikty i rosnący fanatyzm niektórych członków doprowadziły do upadku organizacji. W 1785 roku jeden z informatorów ujawnił plany stowarzyszenia rządowi Bawarii, co wywołało falę represji. Iluminaci zostali oskarżeni o spisek wymierzony w monarchę i Kościół katolicki, a ich działalność została zakazana. Warto jednak pamiętać o pierwotnych założeniach iluminatów. Ich działalność, choć krótka i kontrowersyjna, wpisywała się w ideę oświecenia i stanowiła wyraz dążenia do reformy społecznej i politycznej.
Historia iluminatów przypomina nam o sile idei, niebezpieczeństwach fanatyzmu i znaczeniu krytycznego myślenia w oceanie historycznych wydarzeń.